Jak ostatnio paliłam, to miałam właśnie takie myśli bardzo lękowe, takie jakieś egzystencjalne po prostu, że ta egzystencja cała jest dziwna i że w ogóle to się boję, że wszystko pójdzie nie tak, albo że mi się nic nie uda i tak dalej, i tak dalej. I wiedziałam, że okej, to jest tylko po prostu emocja, to jest jakiś taki stan wywołany właściwie dzięki marihuanie, a nie przez marihuanę, bo ja wykorzystuję to, co się we mnie pojawia na takim tripie, bo też palę medyczną marihuanę, tak? Więc dlatego wiem, że to jest dla mnie dobre, co się pojawia. Jak pojawiły się we mnie te lęki i te niepokoje i te egzystencjalne jakieś takie w ogóle fazy, to usiadłam z tym i zaczęłam sprawdzać, okej, gdzie ta paranoja, gdzie te lęki są u mnie w ciele. I po prostu zaczęłam oddychać do tych przestrzeni w moim ciele i czuć te emocje na maksa. I po pewnym czasie, akurat u mnie to zajmuje bardzo szybko, dlatego że ja już z emocjami pracuję od wielu, wielu lat i bardzo szybko jestem w stanie przerobić to, co się we mnie pojawia, jakby sprawić, że ta energia, która mi przeszkadza, ulatnia się z mojego ciała mega szybko. Po prostu pozwoliłam sobie czuć tą paranoję, pozwoliłam sobie czuć ten lęk, niepokój i to wszystko, co się we mnie pojawiało. A co za tym idzie, ta energia, która się jakby tutaj wzburzyła we mnie, szybko się ulotniła i za chwilkę czułam się z powrotem dobrze i miałam już normalne poczucia i czułam się okej.